Ośrodek pomocy medycznej dla mieszkańców Gdańska. Ośrodek całodobowy świadczący usługi w zakresie podstawowych dziedzin medycznych, takich jak chirurgia, pediatra, interna, a także gabinet stomatologiczny. W razie konieczności natychmiastowego leczenia doraźnego na poziomie przedszpitalnym. Utworzymy międzyszkolne ośrodki profilaktyki zdrowotnej, dawna medycyna szkolna, w postaci systemu konsultacyjnego funkcjonującego w każdej dzielnicy i obejmującego swoją opieką wszystkie szkoły stopnia podstawowego i średniego z tego terenu. Utworzymy zakłady opiekuńczo-lecznicze, tzw. ZOLE, w celu opieki nad osobami starszymi, które przeszły leczenie szpitalne i wymagają nadal opieki lekarskiej i pielęgniarskiej. Brak takich zakładów w naszym mieście powoduje konieczność ich szukania poza terenem Gdańska. Ta sytuacja jest wielkim zaniedbaniem władz miasta. Sfinansujemy szczepienie młodych dziewcząt przeciwko wirusowi HPV odpowiedzialnego za raka szyjki macicy. Realizacja powyższych zamierzeń nie wiąże się z wielkimi wydatkami i będzie możliwa we wspólnym działaniu płatnika świadczeń zdrowotnych i samorządu. Stacjonarny, zintegrowany ośrodek pomocy medycznej powinien być zlokalizowany w ogólnie znanym miejscu, łatwo dostępnym, niezależnie od miejsca zamieszkania na terenie Gdańska, z uwzględnieniem potrzeb i specyfiki związanej z udzieleniem świadczeń zdrowotnych osobom starszym i niepełnosprawnym. Brak międzyszkolnych ośrodków profilaktyki zdrowotnej będzie skutkował w dłuższym okresie pogorszającego się stanu zdrowia młodzieży i co się z tym wiąże? Zwiększonymi kosztami leczenia. Obserwowane w ostatnich latach wycofywanie się z aktywnej profilaktyki już teraz skutkuje zwiększonymi odsetkami chorób, zapobieganie których byłoby tańsze. Bezwzględnie należy dążyć do zintensyfikowania działań profilaktycznych, a wręcz agresywnej polityki w zakresie wczesnego rozpoznawania i leczenia. Pomoc społeczna. Uważamy, że pomoc społeczna wymaga kompleksowych, nowoczesnych rozwiązań prawnych. Oczekujemy aktywności legislacyjnej w tej dziedzinie od rządu RP. Podstawowym celem powinno być dobro adresowania pomocy społecznej tak, by trafiała ona rzeczywiście potrzebującym. W Gdańsku są bardzo rozbudowane instytucje pomocy społecznej. Będziemy racjonalizować wydatki tych instytucji. Szczególny nacisk położymy na zwiększenie skuteczności w walce z patologiami społecznymi, w tym z narkomanią i alkoholizmem.
Poprawimy dotychczasową politykę w zakresie zwalczania bezrobocia w naszym mieście. Szczególny nacisk położymy na poprawienie opieki nad osobami niepełnosprawnymi i w podeszłym wieku. Zdecydowanie zintensyfikujemy politykę prorodzinną wobec zagrażającego nam niżu demograficznego. Będziemy stymulować inicjatywy obywatelskie w zakresie spraw społecznych. Podejmiemy działania mające na celu wyrównanie różnic w wynagrodzeniach pracowników samorządowych zatrudnionych w placówkach opiekuńczo-wychowawczych w Gdańsku. To, proszę Państwa, jest główne tezy naszego programu wyborczego. Zatrzymałem się w tym momencie dlatego, że bardziej szczegółowe informacje będą mieli okazję przedstawić Państwu również i w dzisiejszej dyskusji współautorzy dzisiejszego projektu programu dla Gdańska. Są to osoby Piotr Gierszewski, Wiesław Kamiński, Jacek Teodorczyk, Ryszard Jędrzejczak, Andrzej Jaworski, Marian Szajna. Wrócę w tej chwili do uzasadnienia związanego z hasłem wyborczym Więcej dla Gdańska. Więcej dla Gdańska. 10 głównych tez. Więcej bezkolizyjnych skrzyżowań komunikacyjnych. Tunele podziemne, Aleja Zwycięstwa Smoluchowskiego. Przejście podziemne, Brama Wyżynna, Targ Drzewny. Więcej przedszkoli, zagospodarowane wolne przestrzenie kubatury szkół. Więcej nowoczesnych technologii dla mienia komunalnego, oświetlenie ulic przy pomocy baterii słonecznych, podgrzewanie ciepłej wody w szkołach i urzędach, obiektach użyteczności publicznej. Przy okazji inwestycji drogowych wymagać będziemy układania magistral światłowodowych. Więcej budżetu dla ciągle marginalizowanych sportu i kultury. Nie w obiekty, a w ludzi. Więcej udziału w życiu miasta uczelni technicznych, humanistycznych i ekonomicznych. Więcej możliwości kontaktu prezydenta z mieszkańcami, nie jak obecnie poprzez inscenizowane spotkania w dzielnicach. Więcej bezpieczeństwa dla mieszkańców i miasta, zabezpieczenia przeciw ewentualnym żywiołom, powodziom, pożarom, napadom i kradzieżom. Więcej korzyści z uporządkowania gospodarki odpadów komunalnych, ciepło dla dzielnic południowych miasta, gaz jako paliwo dla miejskich autobusów. Zdecydowanie oddzielenie źródła ciepła od obecnego dystrybutora, wymuszając warunek konkurencyjności. Więcej usprawnień dla ludzi starszych, prostowane chodniki, ułatwienia dla powstawania poradni geriatrycznych, doświetlenia podwórek i zaułków. Więcej atrakcyjnych wydarzeń kultury młodzieżowej, nie na klepisku i w kurzu przed stocznią. Dziękuję Państwu za uwagę.